To nie jest powód zabrania dziecka. Przywiózłbym ci go. Nie.
No to co?
Dostarczyłbym na ten czas.
A skąd mam wiedzieć, czy mi go nie ukradniesz, debilu?
Nie ukradnę ci.
A skąd mam to wiedzieć? Nie mam tego, nie mam powodu.
Dam ci...
Nie było cię przez...
Daj kartkę, ci napiszę, że nie ukradnę.
Nie było cię przez sześć miesięcy.
Jak miałem być? Jak miałem być?
Gdzie byłeś? Normalnie. Zainteresowałeś się, na co jest chory? Pytam się.
Nie twoja sprawa. Nie twoja sprawa.
Zainteresowałeś się? Zainteresowałeś się?
Nie twoja sprawa.
Odpowiedz. Odpowiedz mi. Odpowiedz mi.
Powiedziałem tobie.
Nawet się to dziecko na ciebie nie cieszy.
To nie jest twoja sprawa. To nie jest powód.
Pytam się.
Powiedziałem, dostarczę dziecko.
Pytam się. Pytam się.
Dostarczę dziecko. Nie pisz, że to...
Zainteresowałeś się, na co dziecko jest chore?
Nie twoja sprawa. Nie twoja sprawa.
Pytam się.
Nie twoja sprawa i zajmij się rodziną, bo mają problemy, widzę.
Pytam się. Spierdalaj od mojej rodziny. Pytam się coś.
No już dawno spierdoliłem na szczęście.
Proszę.
Powiedziałem, to nie jest powód.
Jest powód.
Nie jest powód.
Słuchaj, gnoju. Nie było cię przez sześć miesięcy.
Powiedziałem, to nie jest powód.
Nie było cię przez sześć miesięcy.
To nie jest powód.
Dzieckiem się nie interesuje.